Witam wszystkich bardzo serdecznie i jestem to jest kolejny odcinek z Gothica 3. I tak, ostatnio okradaliśmy parę osób, w tym chyba Javiera, a go nie okradłem.
I nie narob tu więcej kłopotów.
Sobie save, bo no nie wiem, kiedy mam quick save'a, chodzi o to. Ogólnie. I problem z mikrofonem naprawiony. No, mam nadzieję, że nawet lepiej teraz mnie słychać ogólnie, bo pogrzebałem trochę w opcjach mojego mikrofonu i po prostu zwiększyłem herce i ogólnie jest lepsza jakość. Powinna być oraz włączyłem tłumienie szumów, dzięki czemu no myślę, że teraz o wiele lepiej wam się powinno mnie słyszeć. Przynajmniej mam taką nadzieję. No i cóż, zapraszam do oglądania. Dobra, masz ziomeczku, kogoś tu nie wiem. Gdzie jest w ogóle Norris? Czy ja się nauczyłem siły w ostatnim odcinku? Nie. Gdzie on jest, Norris? To jest buntowniczka, to Norris musi spać na tej chacie. Ogólnie, jak mówiłem, dokończamy questę w Myrtanie, oddajemy wszystko, co można. Dobra, jest i Norris.
Człowieku, czego chcę?
Czy ja chciałem siłę? Tak, chciałem chyba siłę. Tak, dobra. Tak, chciałem siłę, dokładnie. Dobra. Wow, ale nie przylagowało. Tam u góry okradają wszystkich. Chyba jeszcze koper mi został do okradnięcia. Dobra, ładnie wszystkich okradnęliśmy. Denerwuje mnie ten system jednak doświadczenia w Gothicu 3 za kradzieże kieszonkowe. Niepotrzebnie się tego uczyłem, bez sensu, ale jednak trzeba to trochę teraz wykorzystać, tak, bo poszło na to naprawdę bardzo dużo punktów nauki. Dobra, teleport do Cape Dun. Cape Dun, Cape Dun, tak, musimy w ogóle oddać te questy od Urkrasa. Twórca strzał i tak dalej. Teleport do Silden wezmę sobie przy okazji. Oczywiście będę z Okary szedł do Silden, więc... Ale to chyba dopiero za kilka odcinków, chociaż kto wie. Znaczy, no... Za kilka. Co ja gadam, jakieś miejsce do spania, bo co? Jest jedno, proszę bardzo. Do południa najlepiej. Proszę bardzo. Ogólnie to powinien być ten asasyn.
Stać! Zginęło parę
Nie, nic nie wiem, ziomeczku, nic nie wiem. Ach, pamiętacie te pierwsze odcinki, kurde, z Gothica 3, jak tutaj byliśmy? Kurde. Hej, Silas.
Jestem najemnikiem.
Czy ja z nim nie gadałem? Dobra, nieważne. Nie gadałem z Silasem na samym początku gry? Hu, hu. Ciekawostka. Ale gdzie jest ten asasyn? Chyba że on śpi albo co? Nie no, nie powinien spać. Jest już taka godzina, że wszyscy ogólnie powinni wyjść na zewnątrz. Właśnie wychodzą. O, Harek, cześć.
Czego jeszcze chcę?
Odczep się. Okradłem go? Myślałem, że go nie okradłem.
Kemal.
Czego mnie budzisz?
Bo mogę. Ale nie, naprawdę mało expa. No, głupie, zależy od rangi, ale taki na przykład elitarny asasyn jak właśnie Gamal. Gamal się nazywa. Powinien na przykład dawać 100 expa, no bo what the fuck. Easy. No nie wiem, nie wiem. Według mnie powinni niewolnicy dostawać 10 expa i farmerzy. Powiedzmy tacy, powiedzmy asasyni, to już troszeczkę więcej niż taki zwykły ten. Ogólnie w tych pierwszych miasteczkach będziemy chyba wszystkich okradać, ale ja tam wolę zapisywać, żeby potem nie przeczytywać save'a i wiecie. No i 25 za takiego tego, no to jest po prostu śmieszne. Czy ja zaostrzyłem mój miecz ogólnie, muszę się dowiedzieć, bo nie wiem. Tak. Buford, Buford. Jeden pies jak mu na imię. Pyk. On 20 jest, ma o wiele niższą rangę od Waka. Szefa tego miasta. Wak? Uruk, Boże, Wak jest... Nie powiem teraz. Dobra, Uruk raz, mam na ciebie złe i dobre wieści.
Pomyślę o tym.
Milok jest twoim nowym twórcą bełtów. O czym ty mówisz?
Mi zważać.
Byłem w Trellis, udało mi się nawiązać kontakt z szyftarzem. I tak chcę, kiedy dostanie moją pierwszą skrzynię. Sam musisz to z nim uzgodnić. Inaczej nie dostarczę bełtów. Jak nie dostarczę bełtów? Co ja mam iść do Trellis?
Niektóre same się rozwiązują.
Natychmiast wracaj do Miloka. Potrzebuję pierwszej dostawy. Jeśli on chce coś kolejne zamówienie, powinien zrobić coś w tym kierunku. Mam dostarczyć bełty tutaj?
Żartujesz sobie?
Dokładnie, Mora. Idź i powiedz mu to.
Wiem, człowiek, wiem.
Strażnik magazynu Gives Silden będzie ci wysyłał 900 strzał każdego miesiąca. Pierwsza dostawa jest w całości zapłacona.
Zwal.
Ile Givesa za tą przesyłkę? 2500 sztuk złota miesięcznie. 2500 sztuk złota. Całkiem, całkiem. W porządku.
Jest możliwe.
Przynajmniej się nie oszukali, Mora. Muszę zająć się znów swoimi interesami. Zanim zapomnę, Uruk pytał o ciebie.
Lepiej nie zwalaj tego na innych.
Nie wiem, czego od ciebie może chcieć, ale lepiej nie każ mu czekać na siebie.
Wiem, człowiek.
Tych strzał starczyłoby do całej armii najemników. Mimo wszystko wolałbym armię orków. 900 strzał każdego miesiąca powinno wystarczyć dla tych frajerów.
Zwalaj tego na innych.
Będę nagrodzony? Dobra, dostawa powinna dojść wkrótce. Idź, zobaczyć się z Bufordem, odebrać należną ci nagrodę. Rozumiem. No, jak widzicie, Uruk ma nowe zadanie, czyli z quest packa ogólnie, to będzie takie króciutkie, szybkie zadanko.
Żartujesz sobie?
Stać! Naszym ludziom znika coraz więcej kosztowności. Założę się, że to twoja sprawka.
Powinien był wiedzieć. Gdyby to było takie łatwe.
Zapomnijmy o tej sprawie.
Tym razem ci odpuszczę. Nie sprawiaj już żadnych kłopotów.
Naprawdę myślisz, że...
Dobra, widzę, że ogólnie Lipton w takim razie.
Gdyby to było takie łatwe.
I to bardzo duży Lipton. Jeśli już nie możemy ich okradać, oznacza tylko jedno, że po prostu nie możemy.
Powiedzieć.
To jest wszystko denerwujące. Chyba nie będę okradał tych ludzi, no bo...
Żartujesz sobie.
Dobra, Buford.
Przesyła mnie Urkras. Zadbałeś o przesyłkę strzał? Tak. Bardzo dobrze. Widziałem norę królika za palisadą. Polowanie się zaczęło. Najpierw chcę działkę. Oczywiście, można zachować te strzały. Kilka z nich jest własnością prywatną. Mam nadzieję, że to docenisz. Polowanie się zaczęło. Tak. Super, super. W ogóle mi się wydaje, że będę chodził do tych sklepikarzy ogólnie i patrzeć, co mają. Czy nie chcę się w coś zaopatrywać ogólnie, bo no nie wiem, na przykład tworzenie mikstur z czego innego też by było całkiem niezłe, ale jednak to jest dosyć niezły wydatek. Na przykład z tego. Z dzikich jagód, no bo tych dzikich jagód jest mnóstwo. Dlatego to jest drogie. To mamy akurat, więc nie. Z korzeni leczniczych. Jasne. Z słonecznego ziela, jasne. Nie no, starczy mi słoneczne ziele, mi się wydaje. Chociaż, czy ja mam dużo tego? Chyba tak, powinno styknąć. Nie, nie chcę wydawać pieniędzy. Coś. Kurde, no nie chcę takich rzeczy kupować, jak chcę na przykład fiolki czy coś takiego. Uruk. Przysyła mnie Urkras. Wiem o tym, Mora. Zanim spytasz, w nosie mam to zrobić dla Urkrasa. Nie mam tak naprawdę czasu na trywialne rzeczy. Dobra, a dlaczego miałbym spotkać się z tobą? Ponieważ czuję kogoś, kto nie zacznie się do bandy Buforda. Ale kogoś, kto już wie, że orkowie sprawują władzę. A może się mylę co do ciebie? Orkowie okupują Myrtanę. Są nowymi panami, którym i ja teraz służę. Dokładnie, Mora. To jest to, co chciałem usłyszeć. Co mam dla ciebie zrobić? Są sprawy, o których można porozmawiać z orkami czy najemnikami i są takie, o których powiedzieć można tylko tobie. Zamieniam się w słuch. Nasz dowódca Khan potrzebuje nowych ludzi, dyskretnych i godnych zaufania. Najemnicy są głupi. Niektórzy próbują wycisnąć ile się da z naszej współpracy. Masz tu listę z trzema imionami. Każdy na tej liście posiada jakieś informacje na nasz temat. Znając życie, nie mieszka sprzedać się ich buntownikom. Każda z nich musi zostać uciszona, ale niech ci się we łbie nie poprzewraca, Mora. Nie myśl sobie, że wystarczy ich od tak zabić. Bezzasadne morderstwo nie będzie tolerowane w żadnym z miast. Spróbuj ich uciszyć w inny sposób. Na przykład złotem i nutką poświęcenia? Tak, jednak niezależnie od tego, jak to zrobisz, nie przesadź. Mam się spotkać z tobą, jak skończę pracę? Nie, idź do Faring. Przy wejściu do zamku czeka strażnik Gnar, do którego trafiają wszelkie ważne sprawy. Będziesz wiedział, o co chodzi. Jest w rozmowie, użyję słów. Nikt nie jest ważny i przelotnie pokażesz mu listę. Nie dawaj, tylko pokaż. Prawdopodobnie nie będziesz jedynym, który będzie szukał tych osób. Są jacyś inni? Z swojego gatunku? Nie, ale i tak mamy dużo tych mor pracujących pod przykrywką. Khan przekazał listę również innym gubernatorom. Rozumiem. Oh, nie zapomnij, Mora. Nie potrzebuję zabójcy, potrzebuję rozsądnego wojownika. Och, się nagadałem.
Mógłbym normalnie robić dubbing w Gothicu. Dobra, ogólnie dostaliśmy listę, którą no, wypadałoby przeczytać, bo nie wiadomo, kto na tej liście jest, tak? Lista Kana. Jest problem z kilkoma morami. Chociaż zazwyczaj popieram tą bezsensowną przemoc, jeśli jej ofiarami padają mory. To tym razem bardziej musimy się postarać. W innym przypadku buntownicy zdemaskują naszych szpiegów, o ile o wiele za wcześnie. Mora lares, gdzieś w Geldern. Mora gorn, widziana w pobliżu Montery. Mora Trellis, podobno zatrzymała się w Trellis. Moratorus. Dobra. Nie potrzebuję zrobić tego kogoś inteligentnego. Za naszego nieocenionego herszta Kana. Dobra. Musimy znaleźć te wszystkie osoby oczywiście, jak to bywa zwykle. Gdzie są questy? Gdzie są questy? Questy. Czy w Reddock wszystko? W Ardei to będzie się ciągnąć trochę. Tego nie zrobimy, to się zaraz zrobi. Dobra, przeteleportujemy się teraz do Trellis z powrotem, aby pogadać o tych strzałach, żeby następnie już nie wracać i przy okazji oddamy... Nie do Faring. I przy okazji oddamy 500 sztuk złota temu Perowi od Gelforda. I powinno być git. Jak wiecie, chcę więc jak najbardziej wycisnąć expa z Myrtany. Zanim zacznę ją podbijać oczywiście już na koniec let's playa. Który, nie ukrywając, będzie jeszcze jednak trochę trwał. No i przy okazji pogadamy z Torusem o zaistniałej sytuacji. Więc jednak trochę się nagadam w tym odcinku, bo praktycznie wszystkie questy z questpacka. Torus, naprawdę pracujesz dla orków? Oczywiście, że pracuję dla orków. Zawsze robię to dla najsilniejszych i którzy są w stanie wypełnić moje kieszenie złotem. Jesteś pewien, że... Co to ma znaczyć? Oczywiście, że jestem tego pewien. Żadnych powiązań albo kontaktów z descendentami? Czego właściwie ode mnie chcesz? Wyduś coś z siebie. Pewien ork uważa, że współpracuje z buntownikami. To jest najgorsza rzecz, jaką kiedykolwiek słyszałem. Musi być kompletnym debilem, może potrzebuje kilku ciosów po łbie. Wymiana ciosów ostatnia rzecz, jaką byś chciał z nim zrobić, zaufaj mi. Zaufać tobie? Nigdy, nawet jeśli miałby być ostatnia rzecz w moim życiu. Aha, ale już sam fakt, że każesz mi tolerować jego zuchwałość, mówi tak, że chyba jednak się zmieniłeś. Jak się nazywa? Przydał mi się mały trening. Ork nazywa się Khan i rządzi na zamku w Faring. Khan? Co ty, żarty sobie stroisz? Proszę, oto dowód. Otrzymałem tę listę od orkowego gubernatora. Widnieje na niej twoje imię. Pokaż mi to. Rzeczywiście, to niemożliwe. Zupełnie bez sensu. Kilka osób otrzymało tę listę. Powinieneś mieć się na baczności na wypadek, gdyby ktoś próbował się na ciebie zaczaić dziś w nocy. Musisz wyjaśnić tę sytuację. Wolałbym się udać do Faring i spotkać Canem osobiście, ale nie mogę się stąd ruszyć. A nie mówiłeś przypadkiem, że mi nie ufasz? Nie ekscytuj się. Wyeliminuj błąd, raz na zawsze otrzymasz swoje złoto. To na pewno jest to, czego chcesz. W porządku. Zobaczę, co uda mi się zdziałać. Natychmiast ruszę się do Faring. Kto wie, ilu świrów kręci się po okolicy. Boisz się? Precyzyjnie wycelowany bełt strzała tamtych zarośli mogą mi co nieco zaszkodzić. To nie ma nic wspólnego ze strachem. Rozumiem. Jak wiecie, Torus jest ogólnie dowodzi w Faring, no i Znaczy w Trelis, więc Kan musiał się zdeczko pomylić, bo jak wiecie, no, rządzi jakby tak razem z tym tutaj przywódcą, nie wiem jaką już ma, chyba z Wakiem, Warekiem. Te orkowie wszystkie są takie same.
Zawsze powtarzam, że trzeba być stanowczym.
Ich pookradają wszystkich tutaj, nie? No, ich okradałem pierwszych.
Porozmawiamy później, Mora.
Przychodzę od Urkrasa.
Zamknij jadło.
Tego się obawiałem. Jakie są jeszcze jego wymagania? Bełty nie robią się same, to wymaga czasu. Urkras uważa, że nadszedł czas na pierwszą dostawę bełtów. On uważa? Teraz ja ci coś powiem, Mora. Myślę, że powinniśmy dostarczyć pierwszą partię ostrych bełtów. A ja ci nie ufam. Nie dostaniesz ode mnie ani jednego bełta, dopóki nie pokryjesz kosztów najbliższych 10 dostaw.
Trzeba być stanowczym.
Następnych 10 dostaw? To stanowczo zbyt dużo złota naraz. Więc idź do Urkrasa po więcej złota. Nic za nic. Mimo faktu, że Urkras jest orkiem, to wciąż tylko strażnikiem magazynu. Nie powinien zgrywać ważniaka.
Co się stanie?
3000 sztuk złota za każdą dostawę. Powiem mu.
Twoja decyzja.
No, jak widzicie, Milok żąda dość wygórowanej ceny oraz zapłacenia od razu za 10 dostaw. No co raczej wątpię, żeby się spodobało Urkrasowi. No więc cóż. <laughs> Zobaczymy reakcję Urkrasa. No ale zadowolony to nie będzie. Nie będzie, oj nie będzie. Dobra, idziemy do Pera, bo musimy dać hajs od Gelforda chyba, jak dobrze pamiętam. Tak. Przynoszę złoto od Gelforda. Co? Naprawdę? Myślałem, że już nigdy tego złota na oczy nie zobaczę. Dziękuję. Wyluzuj, to tylko kilka sztuk złota. Tylko kilka sztuk złota? Chłopie. Złoto to klucz do lepszego życia. Jakie życie byłoby lepsze? Mam przelecieć przez cały Trelis i opróżnić kieszenie każdego, kogo tylko spotkam? Nie. Poczekam tu na coś na dużego na mojej drodze. Skoro tak twierdzisz. No i proszę bardzo. Teraz wracamy do tego Cape Dun, a potem będziemy latać ogólnie po tych miastach wszystkich i tak dalej, i tak dalej. Nie okradać, dopóki nas ktoś nie obdupcy. Że okradamy ludzi. Więc Cape Dun. No ogólnie posiedzimy jeszcze kilka, nie no, góra 2-3 odcinki posiedzimy jeszcze w Myrtanie, wykonując resztę questów. No bo jednak, mówię, chcę ucisnąć jak najwięcej z tego wszystkiego, aby być przygotowanym na varant oraz w Varancie przygotować się już tak na maksa na Nordmar ogólnie. Dobra. Milok chce złota. Dużo złota. Sam go chce. Ale on chce twojego złota. 3000 sztuk złota za każdą przesyłkę. 3000 sztuk złota? Za pierwsze 10 dostaw trzeba zapłacić z góry, inaczej w ogóle nie podejmie się transportu.
To nigdy do niczego nie dojdziemy.
30 tysięcy sztuk złota? Czy ten ork już nie za długo przebywał z morami? Za kogo on się uważa? Nie dostanie nawet 2000 sztuk złota. To jak mam zapłacić za jego przesyłkę?
Dobrze ci.
Wcale, ale jakość może mieć swoją cenę, jednakże ta cena jest obrazą. Więc nie dobijemy targu?
Problemy zawsze trwają.
Nie, nie dobijemy. Udaj się do Miloka i powiedz mu tak. Taka cena jest godna mory.
Lepiej się nie
Jeśli czegoś jeszcze chce? Chcesz iść do Buforda. Dobrze, tak zrobię.
A jak wygląda sprawa zapłaty?
Gorzej
Nie bawiłem się w turystę zwiedzającego Trellick za darmo. Wiesz, jak to działa, Mora. Buford jest odpowiedzialny za was, najemników. Nawet jeśli nie znaleźliś mi dobrego szyftarza, więc możesz liczyć na pewną nagrodę. Rozumiem.
tego będzie jeszcze.
No ogólnie Urkras jest z nas zadowolony, że pomogliśmy mu z tymi dostawcami. Nawet jeśli się nam się nie udało, ale no, ze strzałami się udało, więc jest z nas zadowolony. Tylko powiemy Milokowi, że niech się wali na ryj i będzie dobrze. Przesyła mnie Urkras, opiekun magazynu. Słyszałem, że nie udało ci się znaleźć nowego szyftarza dla Urkrasa. Jeśli to prawda, to dlaczego nie mam ci wynagrodzić? Coś pokręciłeś. Urkras uznał, że cena była zbyt za wysoka. Jeśli o mnie chodzi, wszystko wykonałem należycie. Cóż, twoją zapłatą będzie udział w zyskach raczej z obecnej dostawy bełtów. Nie dostaniesz zatem tych obiecanych 300 sztuk złota. Dlaczego bełtów? To, że Urkras nie otrzymał jeszcze swojej dostawy bełtów, nie oznacza, że my żadnych nie mamy. Zwyczajnie mamy już resztki zapasów, jednakże każdy najemnik otrzyma co nieco. Rozumiem. Dostaliśmy małe główienko, które sprzedam za niedużo. I wrócimy do Miloka. Powiedzieć mu, że taka cena jest godna mory. Więc będzie to wielka obraza dla orka, któremu powiedział to ork. Więc no cóż. Też bym się obraził, gdybym był orkiem i taki ork by mi coś powiedział.
Mory nie mają honoru. Tak to już jest. Wybór jest
Ta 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 ta, Milok. Taka cena jest godna mory.
Gadaczkę.
To słowa Urkrasa, tak? Tak, powiem, że powinieneś to usłyszeć. Rozumiem, to ta transakcja się nie udała. Dobra, następnym miastem, jakie odwiedzimy, oczywiście jest Montera.
Wierzyć tak.
Gdzie jest Montera? No to też spróbujemy kogoś okraść, chociaż troszeczkę osób.
Kawał mięsa.
Bo kurde, no nie na ramię jednak uczyłem się tego wszystkiego. Kurde, no Lipton wielki. Mój pies się rozciąga, nie wiem, co on odwala. Hej, ziomeczku, hej.
Jak mogę...
Nie możesz mi pomóc, tylko dawaj hajs. Pokaż, co masz.
Jasne.
Dawaj, pokaż towary. I ci muszę sprzedać parę rzeczy. No, widzę, że jesteś biedny jak... What the... Jakie te strzały są drogie.
Nie zwalaj tego na
Skoro jedna idzie za tyle, to kurde. Prawie, dobra. Dawaj mi... O, dawaj mi to. To. Jeszcze dam ci trochę strzał, ziomeczku. Nie. Dawaj jedno z powrotem.
Źle skończy.
I może daj mi dwie pochodnie.
Jasne.
I może, dobra, dołożę ci troszeczkę złota masz.
No i chyba nie ma żadnych questów, aczkolwiek sprawdzę.
Mam nadzieję, że sprawa
W mojej questiarni. Montera. Przebienie orków z Montery, no właśnie. Czyli tylko przyszedłem tutaj pokradać troszeczkę.
<laughs> Niezły jest, co? Co?
Ale to
A, ten strażnik przy bramie, no właśnie.
Jeśli on będzie tak cały czas, to nigdy do niczego nie dojdziemy.
Dobra, kogo by tu jeszcze pookradać? 69 zł przypadek? Nie sądzę.
tak się kończy plotkowanie.
Chyba że, no nie wiem. No, okradałem, dopóki nas coś nie opieprzy i tyle.
Jeśli on będzie tak cały czas, nigdy do niczego nie dojdziemy.
Nie da się go okraść, ciekawostka. O, masz. Czy masz coś ciekawego na sprzedaż ogólnie, ty ziomeczku?
Ale to typowe.
Ty nie masz nic. Dobra. A czy ty masz coś na sprzedaż? Czy masz na sprzedaż wytrychy, które na pewno z chęcią zakupię?
Razem się smaży, to na zimny dmucha.
Więc no, masz. Mam nadzieję, że każdy może mnie opieprzyć za to, że ich okradam, bo jak nie, no to Lipton.
Pomyślę o tym.
Basir. Co ty masz?
Polecam to od samego początku.
Co ty masz? Co ty masz? O, fiolka! O Bogu, dzięki, dzięki, ziomeczku, dzięki.
Gdyby to było tak łatwe.
To się przyda. Nie chcę robić tego pod odcinkiem, po prostu chcę, żeby moja seria była serią. To jest mój let's play, robię co chcę.
Wyglądasz mi na
Nie jestem spragniony.
Cierpliwości.
Macie coś poza wodą, bla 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 bla.
Czy...
Dawaj wytrychy, dawaj pustą butelkę. No i dzięki, dzięki, dzięki.
Jak ma być, tak będzie.
No największy problem jest z tymi pustymi butelkami niż z roślinami, aby tworzyć sobie mikstury, nie? Co jest najciekawsze ogólnie, ale no, takie mam.
Pomyślę o tym.
Czy ktoś chce mnie opieprzyć? Zwykle orkowie opieprzają, więc powinien mnie już owalić.
Każdy ma swój problem, nawet ja.
Potrzebuję ciszy i spokoju.
Więc póki co jeszcze mogę okraść parę osób.
Może lepiej nie zwalaj tego na innych.
Na przykład go.
Cóż, no to mamy problem.
O, mogę wszystkich te orków pookradać, ale no, pokradam ich, co tam. Sprawdzę, czy mogę podnieść w ogóle ten.
Jasne, czemu nie?
No dobra. Spróbujemy podnieść ten kamień taki młyński do góry. Fajnie, gdyby się udało. Nie wiem, ile jest potrzebne minimum siły. Nigdy nie wiem, nigdy, zawsze zapominam. No ale tu zobaczymy, zobaczymy. Fajnie by się udało, bo to tak idziemy siłą wtedy w górę, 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 górę i wiecie. Ogólnie w dupie na cały Dragrot, znaczy ja zawsze mówię sobie, zrobię mikstury, zrobię mikstury, zrobię mikstury i ja ich nigdy, nigdy nie zrobiłem. Ani razu jeszcze.
Nie zdziwię się, jak będzie inaczej, no nie wiem. Kurde, no nie wiem, czy to zeżreć, czy nie, no bo... Dobra, czyli tych typów tutaj, co są, nie okradać, tych strażników, bo nas zeżrą. Okradnijmy niewolników. Wątpię, żeby taki niewolnik mógł wykryć, że go okradłem, prawda? Na przykład taki Leon idiota. No właśnie. 5! O mój...
Stać!
Zapisałem.
Zginęło parę cennych rzeczy. Wiesz coś o tym?
Nie.
Mam.
No i niestety koniec okradania w Monterze. Gdybyśmy mieli tłumaczenie się, mógłbym okraść wszystkich. Ale jak się nie będę tego uczył się i nie będę ich okradał, po prostu będę okradał w miarę możliwości. No i tyle. Idę spróbować podnieść ten kamień młyński. Jeśli się nie uda, no to po prostu trudno. Po prostu będę wiedział, że potrzebuję jeszcze więcej siły.
Nie sprawiaj już żadnych kłopotów.
Będziemy
Proszę, podnieś go, bezimienny. Zrób to dla mnie.
Zawsze powtarzam.
I 240 siły. W końcu mam siłę, aby podnosić kamienie młyńskie.
Wolałbym honorową.
Super. Następnym miastem, jakie odwiedzimy, będzie Okara. A więc...
Zawsze powtarzam, że trzeba być.
Czy ja teleport do Okary powinienem mieć? Nie mam do Nemory. Dobra, teleport Okara. Albo Gota. Puh, Gota, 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 Gota. Wracaj się. Gota, Gota, ziomeczku, Gota. No dwa do Goty. Nie wiem skąd. O, jesteśmy w Gocie, ładnie, są buntownicy. No i zapisujemy w tym miejscu. Zapisz, zapisz. Cóż, myślę, że odcinek się wam podobał i zapraszam was do kolejnego odcinka z Gothica 3. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!